Kapitalne obiekty, od tego zacznę, i kapitalna gościna, więc bardzo się cieszę, że na terenie Warmii i Mazur mogliśmy reprezentować nasz kraj, bo organizacja była perfekcyjna. A jeżeli chodzi o samą grę, to pierwsze dwa spotkania ofensywne, z wysokim pressingiem, takie jak chcieliśmy, więc wszystko się zgadzało. I tutaj troszkę inny pomysł musiał być zastosowany przez czerwoną kartkę, ale to też zaprocentuje, bo drużyna musi czasami troszkę pocierpieć, żeby się jeszcze bardziej skonsolidować i mam nadzieję, że nawet będziemy beneficjentami tej sytuacji. Chcemy, żeby reprezentacje to był prestiż, ale żeby reprezentacje zawodników też się rozwijały, więc jeżeli ktoś ma argumenty w postaci driblingu, to chcemy, żeby je doskonali na poziomie międzynarodowym, żeby to przenosił na te środowiska najbardziej wymagające.
Moja pierwsza bramka dla kadry, na pewno wielka duma. Cieszę się, że mogę być w tej drużynie, to spełnienie moich najpiękniejszych marzeń. Przyjechaliśmy na zgrupowanie, pierwszy mecz z Irlandią, gdzie pokazaliśmy bardzo dobrą grę i pokazaliśmy, że jesteśmy bardzo dobrym zespołem, dobrze zorganizowanym. Następny mecz z Egiptem, który postawił nam duże warunki i wyszarpane zwycięstwo po karnych. No, pierwsze 90 minut mieliśmy duże problemy, ale udało się. I mecz z Kanadą, która była dobrym zespołem, dostaliśmy czerwoną kartkę w 20 minucie i to było dla nas duże osłabienie. Ale w takich momentach pokazaliśmy, jakim jesteśmy zespołem, jak dobrze razem funkcjonujemy i było widać na pewno z boku, jaką drużyną jesteśmy.